Cześć kochani, zapraszam Was na Get Ready With Me. Dziś będziemy robić cały makijaż i przegadamy go sobie. Jest wcześnie rano, ja się dopiero obudziłam, zrobiłam sobie maskę na twarz, taką nawilżającą, bo czułam się taka wyschnięta po nocy. Także dziś sobie wspólnie zrobimy makijaż i będzie dużo nowych kosmetyków, których jeszcze u mnie nie widzieliście. No i dziś tak na luzie się będziemy szykować. I kosmetyki, które Wam dziś pokazuję, oraz inne kosmetyki są dziś w wysyłce za pięć złotych na kosmetyki z Ameryki, więc możecie sobie zobaczyć. No i dodatkowo wrzucam Wam te informacje na dole oraz link do ich Facebooka, żebyście mogli sobie sprawdzić. Także mam tego sporo. O, widzicie? Odpakowałam sobie wczoraj. Zaczniemy może od podkładu. Dawno nie miałam nic z Gosha, a to jest Exceptional Wear Foundation, który ma się bardzo długo trzymać i ma dawać rozświetlony efekt, więc zobaczymy. W ogóle mam bardzo ciemne brwi, bo jestem świeżo po hennie, także będę musiała dzisiaj zrobić troszeczkę ciemniejsze niż zwykle. Jeżeli chodzi o ten podkład, mam go w kolorze Natural dwanaście. Ma trzydzieści pięć mililitrów, jest to podkład kryjący. I czy tu jest napisane, ile ma się trzymać? Nie, nie jest napisane, ile ma się trzymać, po prostu, że ma się długo trzymać. <laughs> Także zobaczymy. Dobrze, bo jest dziś gorąco, więc sobie to sprawdzę. Kolor wydaje się ok. O, jasne. Jest bardzo gęsty, słuchajcie, i szybko strasznie mi się wchłania i nie kryje jakoś tak w stu procentach z tego, co widzicie. Zaraz zobaczymy, jak będzie dalej. Faktycznie jest rozświetlający, ale to ma być kryjący podkład? Zaraz zobaczymy. Ale nie jestem przekonana co do wykończenia, czy mi się podoba. Ja ogólnie nie, nie używam zbyt rozświetlających podkładów. Źle się w nich czuję, wolę takie kryjące albo matujące, także nie wiem, co sądzicie. Jakoś tak dziwnie się na razie w nim czuję. Zobaczymy, może jak resztę nałożę, będzie lepiej. Druga rzecz to jest um, produkt z mua. Nie miałam go jeszcze. Nazywa się Pro Base Conceal and Brighten Kit, czyli i koryguje, i rozświetla. Medium Rose. Hmm. O, jest bardzo płynna konsystencja. To są kolory. Spróbuję, słuchajcie, tutaj pod oczami, tu, na nosie, tutaj gdzie rozświetlam zwykle, tu. Widzicie, że dobrze napigmentowany produkt, mimo że taki dość rzadki. On się widzę, że nadaje na takie większe e, obszary skóry. Mam tutaj jeszcze korektor z Essence Camouflage Full Coverage Concealer i pomyślałam, że go nałożę pod oczy. O tu, żeby rozświetlić te okolice. I to jest kolor dziesięć Nude.
I don't remember your name.
You look the same now.
Okej, od razu lepiej to wygląda ta strona. Wiecie co, jedynie nie jestem z nosa zadowolona, bo czuję już, że będzie się ścierał, widzicie? I że będzie przebijać. Więc może też sobie nałożę po prostu trochę tego kamuflażu, żeby się to lepiej trzymało. Dobrze, czas na utrwalanie. Użyję sobie pudru z Flormar. Mam go w kolorze Light Porcelain Beige dziewięćdziesiąt pięć. Bardzo lubię ten puder i często go teraz używam, bo on tak fajnie nam wygładza buzię wizualnie. Tu oczywiście wokół oczu, gdzie nakładałam korektor. No i jest jasny, do jasnych karnacji będzie ok. Ja sobie zaraz jeszcze użyję bronzera, ale jeżeli macie bardzo jasną karnację, będziecie na pewno zadowolone. Jeżeli chodzi o bronzer, to mam dziś nowość. Coś takiego. Jest to Maybelline kolor zero jeden i mam tu rozświetlacz z bronzerem. Nie mam pojęcia, jakie będą te kolory. O, tak to wygląda. Tutaj taka cegiełka. Ok, rozświetlacz. Bronzer jest matowy. Tu jest bronzer, tu rozświetlacz. Rozświetlacza akurat innego dziś użyję, mocniejszego, ale rozświetlacz tu jest jak coś. I tym samym mniejszym pędzelkiem nałożę sobie bronzer. Mam nadzieję, że nie będzie... O, jest napigmentowany. Myślałam, że będzie mniej napigmentowany.
I don't remember your name. You look the same now.
Ok, jest to bardzo delikatny bronzer, ale ładnie ociepla twarz. Podoba mi się efekt, jaki on daje, bo daje taki naprawdę ciepły rumieniec. Jeżeli chodzi o rozświetlacz, to mam dziś coś bardzo błyszczącego z mua Makeup Academy. Bardzo lubię te rozświetlacze. Czasem jeszcze moczę sobie pędzelek, żeby efekt był mocniejszy, ale efekt one dają bardzo intensywny. Nazywa się Opalescent Amber, czyli będzie taki bardziej, widzicie, wpadający w taki rose gold, coś w tym stylu. Mhm. Przepiękne są te rozświetlacze. On działa trochę tak zamiast różu. Już tutaj różu bym nie nakładała. Rozświetlacz gra główną rolę. I mgiełka z Freedom Pro Studio Fixing Spray. Ale ładnie pachnie takimi migdałami. Niech to się trzyma teraz. Ok, ja sobie przejdę teraz do brwi, a później zrobimy oczy, bo chciałabym sobie te brwi już dokończyć. Użyję dzisiaj pomady z Essence, którą bardzo lubię, Eyebrow Gel w kolorze zero jeden Brown. Jest często używana. Kreślę sobie tutaj tę końcówkę, bo przód mam zrobiony henną i nie potrzebuję jakiegoś mocnego makijażu. Tylko tutaj sobie wypełnię te dziury, żeby brwi były ukończone.
You look the same now.
Oczywiście te brwi są teraz bardzo ciemne, ale za kilka dni będą już oczywiście wypłukane i jaśniejsze.
And I try to work it
Okej, nie, nie będę ich jakoś bardziej wypełniać. Wystarczy mi właśnie ta końcówka. I zakończę sobie makijaż brwi Brow Drama w kolorze transparentnym. To jest Maybelline. Taki śmieszny aplikator, bo chcę sobie te brwi ułożyć w miejscu. To jest nowy produkt, w sensie nowa sztuka, bo w domu mam w kolorze blond. Ok, mamy to. Teraz jako taką bazę nałożę sobie cienie w kremie z Nyxa. To jest Shadow Stick w kolorze Silk zero cztery. Zauważyliście, że kosmetyki z Nyxa są tak mocno zafoliowane. Ja mam taki problem z otwieraniem ich. Nakładam tutaj na ruchomą powiekę. To już sobie można tak zostawić zamiast cienia. Bardzo szybko się wtapia i nie lepi się mocno. Teraz będziemy nakładać cienie. I również są to cienie z Nyxa i chciałabym zwrócić Waszą uwagę na kokardkę, która jest tutaj. Nazywa się to Love in Rio i na stronie było bardzo dużo kolorów. No ja mam w kolorze Bikini Bottom dziewiętnaście i są to trzy cienie. Jak widzicie, po prostu zrobię sobie taki najbardziej banalny na świecie makijaż. Trzy kolory. Nic skomplikowanego. Wszystkie są błyszczące, jak widzicie. Nie ma tutaj koloru matowego. No są to takie typowe wakacyjne kolory. Idealny zestaw, żeby sobie gdzieś tam zabrać ze sobą na wyjazd. Jak nie chce Wam się targać dużej palety, szkoda Wam dużych palet. Połyskujące, napigmentowane. Ok, naprawdę fajne cienie. To teraz słuchajcie, mocno wytuszuję sobie rzęsy nową maskarą Colossal Go Extreme Volume Maybelline. Nie używałam jeszcze. Wow. Wygląda tak. <laughs> Śmiesznie. Słuchajcie, zrobię naprawdę mocne tuszowanie, bo nie robię żadnej kreski.
'Cause you look like no other.
Dobra, to jest jedna warstwa. I ja powiem Wam, że nienawidzę świeżych maskar. <laughs> Wolę, jak one trochę odleżą, wtedy dają ładniejszy efekt. O, ale przy drugiej warstwie jest już ok. I to jest maskara zwiększająca objętość, nie wydłużająca, ale właśnie zwiększająca objętość. Ona jest w kolorze Very Black, czyli bardzo, bardzo czarna. Od razu lepiej oko wygląda, jak jest zrobione, co? I teraz chciałabym przetestować jeszcze dodatkową rzecz, mianowicie nowe rzęsy. Pokazywałam Wam ostatnio na Instastory. Nowe rzęsy, dla mnie nowe, nie wiem, czy one są nowe. Słuchajcie, zamówiłam sobie kilka fajnych par. Przede wszystkim najpierw sto osiemnastki, które bardzo lubię i na pewno już je u mnie widzieliście wiele razy. W zeszłym roku je często nosiłam. Zamówiłam sobie też po prostu Wispies, Demi Wispies Black, klasyki. Zamówiłam sobie też coś, co się nazywa Studio Effect Demi Wispies. A dlaczego ona się nazywa Studio Effect? Aha, bo mają dodane jeszcze tutaj w zewnętrzne kąciki dodatkowe, dodatkową warstwę.
I coś, co chciałabym dzisiaj wypróbować, to są sztuczne rzęsy, które są trzy D. Nazywa się to Double Demi Wispies, Double Up. I one są podwójne i z tego, co oglądałam, dają efekt taki trzy D. Nie są płaskie, nie są w jednym poziomie, mają kilka poziomów i bardzo mnie te rzęsy ciekawią. Dziś ich spróbujemy i one są zupełnie, zupełnie inne niż te, które do tej pory znałam z Ardell. Mają trochę grubszy pasek, bo mamy tu właśnie dwie warstwy. I na stronie dostaniecie też różne kleje duo w różnych wersjach, właśnie w pędzelku, tradycyjne. Ja najbardziej lubię wersję przezroczystą, nie czarną, ale to kwestia gustu. Nałożyłam warstwę kleju, chwilę poczekamy. No i zobaczmy, jak będą wyglądać. No, nie jest tak łatwo przyklejać na pomalowane rzęsy. Ok, na razie ten pasek widać, więc muszę zrobić tak, żeby znalazł się bliżej linii rzęs, bo póki co mam tutaj taki dodatkowy jakby pasek na górze, co mi się niekoniecznie podoba. Ok, myślę, że one wyglądają fajnie, ale bez eyelinera się nie obędzie, bo tutaj mam taki przeskok. Zobaczcie, jak wygląda z bliska. Czuję taki ciężar trochę na oku, ale faktycznie są to bardzo, bardzo takie dramatyczne rzęsy. No jest różnica między tuszem a doczepionymi rzęsami. Podoba mi się efekt, ale mówię, zaraz będę musiała popracować jeszcze linerem. Są w ogóle bardzo miękkie. Myślałam, że będą sztywne, może dlatego, że rzęsy Huda Beauty są takie sztywne. Powiem Wam, że przyklejanie drugiej rzęsy nie poszło mi tak samo dobrze, bo trochę mi ona inaczej odstaje i tak nie wiem za bardzo, co mam z tym zrobić, bo chyba już nic nie mogę zrobić. Jest lepiej? Kurczę, widzicie? Tutaj mam taki pipek. Po prostu ta rzęsa się bardziej wygięła. Jak się to ułoży, to wygląda dobrze, ale zaraz wraca do tego pierwotnego stanu. Może jak nałożę troszeczkę linera, to będzie wyglądało to lepiej. Chodzi o to, że tutaj mam taką wyraźną przerwę między swoimi rzęsami, między tym takim paskiem z rzęs i tutaj lubię sobie uzupełnić troszkę linerem, żeby wyglądało to na jedną całość. Widzicie, z tej strony wygląda to już ok, a z tej nadal mam takie, takie coś i chyba przykleję te rzęsy jeszcze jeden raz. Spróbujemy, może tym razem się uda. Ok, kochani, chyba lepiej mi się nie uda tego przykleić, ale zrobiłam sobie właśnie tą małą kreseczkę z przodu, dokleiłam rzęsy i było faktycznie troszeczkę łatwiej niż za pierwszym razem. Tak to wygląda w całości. I teraz będziemy sobie robić usta i mam tutaj suflet z Bourjois i mam dwa kolory, Peach i Kokeheli, Kokehelo. Strasznie są trudne te <laughs> nazwy Bourjois. zero dwa i zero trzy. Najpierw użyjemy zero dwa. Tak wygląda taka mrożona jakby butelka, bardzo fajna. Mrożone takie jakby opakowanie, bardzo fajnie to wygląda. Pachną pięknie. Ok, jest to taki po prostu matowy krem, ale półprzezroczysty. Ten wygląda tak, nie jest to mój ulubiony kolor. Ja nie lubię pomarańczowych odcieni, on ma delikatnie pomarańczowo-czerwony odcień. Dlatego ten powędruje, słuchajcie, do mojej mamy. Spróbujmy drugiego koloru zero trzy Peach. Mam nadzieję, że będzie ładniejszy.
Też jest pomarańczowy, o kurczę. <laughs> To są typowe kolory mojej mamy. Przynajmniej wiem, do kogo powędrują. Okej, tak to wygląda. W tym się lepiej czuję niż w tym poprzednim. Jakoś ostatnio czerwieni nie mogę nosić. Nie wiem, co jest z tymi wakacjami, ale czerwień mi nie pasuje. Przyjemne uczucie na ustach, bardzo takie komfortowe. Taki lekko kosmetykowy smak. Taki szminkowy typowo. A nieźle to wygląda na wakacje, spoko. Puśćmy trochę włosa. I tak ten makijaż prezentuje się w całości. Także kochani, dziś było sporo nowości, dużo fajnych kosmetyków, bardzo podobają mi się cienie, bardzo podoba mi się rozświetlacz. Podoba mi się teraz ten podkład, jak już widzicie, wszystko nałożyłam, to wszystko jakoś tak gra w jedną całość. Także mam nadzieję, że to Get Ready Wam się spodobało, troszkę inne kosmetyki niż zwykle. Przypominam Wam o promocji, dziś dostawa za pięć złotych, macie wszystkie informacje na dole. Zobaczcie, jakie formy wysyłki i oczywiście korzystajcie z promocji, wy mnie zawsze pytacie, czy są jakieś zniżki na kosmetyki z Ameryki. Ja Wam zawsze mówię, wchodźcie na ich Facebooka i sprawdzajcie, i na Instagrama, również mam bardzo ładnego w ogóle Instagrama i sprawdzajcie bieżące oferty. No i to tyle. Widzimy się już w kolejnym. Zostawcie kciuki do góry, jeżeli lubicie Get Ready With Me. Pa, pa, kochani.
You look the same now, but a little hold on. And I remember your face. You look the same now.